Podsumowanie tej recenzji. Mam nadzieję, że jeszcze albo nie zasnęliście, albo przynajmniej jako tako jeszcze się trzymacie. Samsung Galaxy Note dziesięć jeden edycja dwa tysiące czternaście to urządzenie, które zachwyca pod każdym względem. I tutaj bez dwóch zdań muszę to powiedzieć. Świetny design, czyli wizualna strona stoi na najwyższym poziomie, bardzo mocne parametry techniczne, procesor czterordzeniowy dwa przecinek trzy gigaherca na każdy z rdzeni, porządna karta graficzna Adreno trzysta trzydzieści zapewnia maksimum, podkreślam, maksimum wydajności. Nowoczesny Android cztery trzy z możliwością update'u do nowszych wersji, jakie się pojawią, to oczywiście jest zaleta. A także świetnej jakości wyświetlacz o ogromnej rozdzielczości, która zapewnia świetne wrażenia z obsługi tableta. Co tam jeszcze można powiedzieć? Bateria także zaspokoi wszystkich użytkowników tableta, aczkolwiek mogłaby być wyższej pojemności, po ponad dziesięć tysięcy miliamperogodzin, ale jednak te osiem dwieście dwadzieścia, osiem tysięcy dwieście dwadzieścia miliamperogodzin nie jest źle, jest dobrze, ale mogłoby być lepiej. Zawsze trzeba trochę podrzędzić. Tablet w pełni wspiera bezpłatny dostęp do internetu Aero dwa. Jednak należy zwrócić szczególną uwagę, że z powodu ograniczonej prędkości Aero dwa potencjalnemu kupującemu ten tablet może wydawać się, że działa wolno, że się zawiesza, że strony ładują się wolno, bo, bo, bo procesor nie wyrabia albo, albo coś w tym stylu. A to wszystko wina jest wolnego internetu, ograniczonego, przepraszam, Aero dwa. Tak więc taki internet jak Aero dwa potrafi wkurzać swoją ograniczoną szybkością bardzo, bardzo znacznie. Aero dwa polecam głównie do przeglądania e-maili, może nawet Facebooka, ale tak jak mówiłem, jego szybkość około pięćset dwanaście kilobitów na sekundę potrafi doprowadzić do naprawdę nerwicy. Szczególnie jeśli mamy uruchomione kilka usług internetowych lub kilka stron jednocześnie, to uwierzcie mi, że to wszystko chodzi bardzo wolno i można mieć wrażenie, że nasz tablet jest po prostu niewydajny, nie daje rady. Zapewniam Was, że tablet sobie poradzi bez najmniejszego problemu ze wszystkim, tylko trzeba mu dać internetu szybkiego. Tak więc Aero dwa powoduje naprawdę spore, spore nerwy u użytkownika. Przekonałem się o tym osobiście. E, dzisiaj szczególnie testując tablet w internecie jako zwykły, zwyczajny użytkownik przez ileś godzin. Naprawdę strasz, straszne przeżycie. Tak więc wystarczy podłączyć je pod sieć Wi-Fi albo pod, wsadzić kartę SIM z jakiegoś innego, z jakiejś innej usługi, jak na przykład, nie wiem, BlueConnect, Aero.
I automatycznie będziemy mieli szybciutki internet, wszystkie strony będą się ładować szybko, wszystkie usługi będą ładować się szybko i wszystko będzie dobrze. Tak więc jak ktoś chce Aero dwa, ok, ale miejcie na uwadze, że tablet nie będzie zbyt szybko chodził w usługach internetowych, ponieważ ograniczony będzie prędkością tej usługi.